Cześć, z tej strony Paula z jezykowo kropka org. Dziś mam dla Was kilka zwrotów z wykrzyknikiem w języku niemieckim. Brzmi interesująco? Koniecznie zostań ze mną do końca i poćwiczymy razem. Bardzo polubiliście naszą serię na Facebooku Zasłyszane na ulicy i dziś zebrałam dla Was kilka zwrotów z wykrzyknikiem właśnie, które przydają się na różne okoliczności. No i mam nadzieję, że poćwiczycie razem ze mną, może przepiszecie. Polecam zrobić sobie może fiszki, może troszeczkę pobawić się tym językiem niemieckim, czyli nakleić sobie na przykład w języku polskim karteczki z tymi zwrotami na lodówkę i zawsze jak czegoś tam, po coś tam sięgacie, to e, możecie przećwiczyć je w tym drugim języku i tak samo odwrotnie, na przykład na lustrze w łazience i zawsze jak się tam wybieracie, jest szansa na to, żeby przećwiczyć odwrotnie. Tak naprawdę waż-, wa-, ważne jest to, żeby ten, em, tę naukę języka niemieckiego wpleść w życie codzienne i żeby nie traktować tego jako przykry obowiązek, bo wcale ona nie musi tak wyglądać. Startujemy. Wstydź się. Schäm dich. Schäm dich. Jeżeli Ty nadal się wstydzisz, że nie mówisz w języku niemieckim, to zapraszamy na w w w kropka jezykowo kropka org. Można tam dołączyć do naszego kursu mówienia po niemiecku. Są tam, są tam zdania z życia wzięte, em, co do, co do codziennego użytku, których możecie użyć w tak naprawdę sytuacjach takich typowo życiowych, w banku, w aptece, przy wynajmie mieszkania. Do tego jest książka, a także planer w pakiecie, więc gorąco, gorąco Wam, e, polecam. E, I lecimy dalej. Uważaj. Pass auf. Pass auf. Jeżeli już komuś dwa razy zwracaliśmy uwagę i ktoś, nie wiem, dalej gdzieś nam się pcha przez jakieś rzeczy i stwarza zagrożenie, że coś przewróci, to już możemy bardziej dosadnie powiedzieć i wtedy będzie pass doch auf. Pass doch auf. To już podkreśli, że jest to napięta atmosfera i że już o tym wspominaliśmy. W żadnym wypadku. Auf gar keinen Fall. Auf gar keinen Fall. Nic się nie stało. Das macht nichts. Das macht nichts. I kolejny, pospiesz się. Beeile dich. Beeile dich. Damy radę. Das kriegen wir hin. Das kriegen wir hin. Nie martw się. Mach dir keine Sorgen. Mach dir keine Sorgen. A to Pech. So ein Pech. So ein Pech. Bardzo często można się też spotkać z formą Mist. Mist, czyli jakieś niepowodzenie.
Keine Ursache to jest bardzo ciekawy zwrot, ponieważ po polsku możemy go przetłumaczyć na kilka sposobów, stąd też e, odwrotnie niż zwykle je przedstawiam. Możemy go użyć jako nie ma za co. Kiedy ktoś nam podziękuje, bo na przykład zrobimy mu jakąś drobną przysługę, nie wiem, przyniesiemy mu coś z kuchni, załatwimy mu coś e, i po prostu nam dziękuje, a nie kosztowało nas to nic, nie jest to dla nas żaden problem, wtedy powiemy keine Ursache, czyli nie ma za co, nie ma problemu, nie szkodzi. E, u nas będzie kilka form, jest to typowo potoczny język, stąd też luźne tłumaczenie, ale zawsze możemy użyć tego wtedy, kiedy chcemy podkreślić, że coś nie stanowi dla nas problemu. To, że dla kogoś coś zrobiliśmy, nie jest absolutnie niczym wielkim i nie musi się czuć zobowiązany. Strzał w dziesiątkę. Volltreffer. Volltreffer. I ostatnie, koniec gadania. Genug gequatscht. Genug gequatscht. Może i dla mnie na dziś koniec gadania. Ja mam nadzieję, że Wy jeszcze powtórzycie te zwroty. Pamiętajcie o tym, że jest to z naszej serii Zasłyszane na ulicy, a więc język potoczny, stąd też dosyć luźne tłumaczenie. W zależności od tego, w jakim regionie mieszkacie, mogą być one częściej lub rzadziej używane. Jeżeli macie jakiś ciekawy temat na kolejną wspólną lekcję, koniecznie dajcie nam znać w komentarzu. Zasubskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco i nie przegapić żadnej lekcji. Do zobaczenia!